Nasz partner, firma STURMER, obchodzi 10. rocznicę funkcjonowania na rynku polskim. Jesteśmy tutaj razem z nimi, żeby świętować te wspaniałe 10 lat. Myślę, że przynajmniej kolejne 10, 20, 30 przed nami i działamy dalej. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Część ekspozycyjna to nie tylko wystawa sprzętu, maszyn i urządzeń, ale także miejsce, gdzie można przetestować te urządzenia, sprawdzić, jak działają, czy spełniają oczekiwania klienta. Kolejne bardzo istotne miejsce, tak naprawdę od którego zaczynam, zawsze przekonując klientów, żeby mieli to na uwadze. Sprawny serwis, dobry serwis z zapleczem części, z dobrymi fachowcami. To również tutaj jest. STURMER zapewnia pełną obsługę gwarancyjną i pogwarancyjną, zasób części, no i fachowców przede wszystkim. Robi wrażenie, prawda? My jako firma Profess stawiamy na dobrych dostawców, oferujących dobrą jakość, sprawdzony serwis, dobrą obsługę posprzedażową. To jest dla nas bardzo ważne przy sprzedaży jakiegokolwiek urządzenia, żeby móc wziąć odpowiedzialność za to, co będzie się z nimi działo dalej, bo to jest tak naprawdę istotą naszej współpracy, działanie długofalowe.